Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Jak już wiecie po tytule, który pewnie przeczytaliście, zanim kliknęliście w odtwarzanie filmu, dzisiaj będzie lekko, miło, przyjemnie i bardzo przyjaźnie dla naszej kieszeni. Albowiem dlatego, że nie będę omawiać perfum droższych, perfum designerskich, perfum niszowych. Dzisiaj będzie marka odzieżowa, a konkretnie marka Zara i omówię dla Was siedem nowych kompozycji, które miały premierę w tym roku, w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, ale zaplątał mi się tutaj też jeden zapach, który miał premierę przed wakacjami ubiegłego roku, a zatem zapach, który na rynku i który na półkach Zary stoi od niecałego półtora roku. Zatem, jeśli macie ochotę obejrzeć przegląd nowości od marki Zara, a zaręczam, że jest o czym posłuchać, ponieważ są to moim zdaniem bardzo dobre nowości, bardzo serdecznie zapraszam Was do oglądania dalszej części filmu. I dzisiejszy film chciałabym zacząć od najnowszej serii, która pojawiła się na półkach Zara, a mianowicie od Amber Collection. Ja Wam tutaj tytułem wstępu powiem, że kupiłam cały secik tej kolekcji. W tej kolekcji są cztery zapachy, kupiłam wszystkie cztery w pojemnościach trzydzieści mililitrów, bo w dobrej cenie można właśnie kupić jakby set całej kolekcji w takich wariantach właśnie trzydzieści mililitrów, czyli nie za dużych, idealnych właściwie, żeby bardzo dobrze globalnie przetestować te zapachy. I jeśli chodzi o mnie i z mojego punktu widzenia, ta kolekcja jest stworzona po prostu dla mnie. Tutaj nie ma ani jednego słabego zawodnika i ani jednego zapachu, który nie wpisywałby się w jakiś sposób w moje gusta zapachowe i w profil zapachowy, który po prostu mi się podoba. A zatem jeśli kiedyś z moich filmów wywnioskowaliście, że mamy podobny gust, to być może również Wam cały ten set przypadnie do gustu, bo tak jak mówię, ja z tego setu nie odstrzeliłabym żadnego zapachu. Wszystkie cztery mi się podobają, a zatem no, podoba mi się cała kolekcja Amber. Ale żeby nie przedłużać, przejdę do pierwszego zapachu. Od razu Wam powiem, że ja w ogóle nie sprawdzałam nut tych perfum, będę mówić tylko i wyłącznie o moich odczuciach, a zatem bierzcie na to dość dużą poprawkę, jeśli powiem coś niepopularnego, co Wam się nie będzie zgadzać z nutami przedstawionymi na stronie Zary. Zaczynam od Amber Satin i jeśli chodzi o ten zapach, to jest to zapach bardzo silnie taki zmysłowy, wieczorowy. To będzie zapach doskonały do klubów, doskonały na randki. Zapach jest niezwykle kobiecy, aczkolwiek czuć w nim pewnego rodzaju uniseksowy vibe. Jeśli chodzi o ten zapach, to ja sobie myślę, że to jest takie doskonałe zderzenie dwóch innych kompozycji, a mianowicie jest to z jednej strony Noir Extreme od marki Tom Ford, a z drugiej strony Angel Share od marki Kilian. I myślę sobie, że i echa Kiliana, i echa Toma Forda w tym zapachu pobrzmiewają, a zatem nie powiedziałabym, że to jest inspiracja jedną kompozycją, powiedziałabym, że zdecydowanie jest to inspiracja dwoma innymi zapachami.
Bo mamy tutaj miodowość, mamy tutaj delikatną cynamonowość, ale z drugiej strony mamy bardzo silną drzewność, waniliowość i dużo żywicy bursztynowej, którą znamy z Toma Forda. A zatem jest coś i z jednego, i z drugiego zapachu, więc jak podoba Wam się zapach od marki Tom Ford czy od marki Kilian, ale przekracza Wasze możliwości budżetowe, to być może właśnie Amber Satin, czy też Satin Amber, bo i tak i tak słyszałam, niektórzy czytają, może się wpasować w Wasz gust zapachowy. Drugą kompozycją z kolekcji Amber jest zapach mój ulubiony, zdecydowanie z tej kolekcji, jest to mój absolutny numer jeden i jest to Amber Fever. Jeśli chodzi o Amber Fever, to też mam wrażenie, że to jest inspiracja dwoma innymi kompozycjami, bo z jednej strony mamy tutaj taki karmelowy, bakaratowy twist, który chociażby spotkaliśmy w Mancerze o tej samej nazwie, czyli Amber Fever, ale z drugiej strony mamy nutę pieprzu i nutę wanilii podaną jak w Baby Cat od marki Yves Saint Laurent. A zatem to też nie jest inspiracja jednym zapachem. Powiedziałabym, że jest to inspiracja dwoma innymi kompozycjami, ale zapach jest genialny, nosi się po prostu fenomenalnie. Jest to przepiękne połączenie takiej pieprzności, przyprawowości ze słodyczą karmelową, z bakaratowym twistem, a zatem zapach jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie skomponowany i na pewno budzi pytania, czym się pachnie. Jeśli chodzi o te dwa pierwsze zapachy, które omówiłam dla Was, to zdecydowanie są to najbardziej trwałe i najbardziej projektujące zapachy z kolekcji Amber. Więc jeśli chodzi i o Satin Amber, i o Amber Fever, to tutaj na parametry nie możecie narzekać. Natomiast dwa kolejne zapachy, które Wam pokażę, mają już nieco słabsze parametry, więc weźcie to pod uwagę również, sugerując się tym, co wybrać do testów i za czym się rozejrzeć w sklepie Zary. I kolejnym zapachem, który chciałabym dla Was omówić, to zapach z kolei o najgorszych parametrach z całej serii. I jest to zapach, który nazywa się Stellar Amber i jeśli chodzi o Stellar Amber, to pewnie już jeśli interesujecie się rynkiem perfum, usłyszeliście gdzieniegdzie, że jest to zamiennik, odpowiednik, klon, jak zwał, tak zwał, Guidance od marki Amouage. I muszę się nie zgodzić z tym na samym początku. Otóż dlatego, że ja cały czas mam odlewkę Guidance. Co prawda tej odlewki nie noszę, zaraz Wam powiem dlaczego, ale porównałam sobie oba te zapachy ręka w rękę, nadgarstek w nadgarstek i na mnie Stellar Amber nie pachnie zupełnie jak Guidance, więc tutaj dementuję, nie na każdym będzie to klon. Dlaczego? Dlatego, że na mnie Guidance pachnie po prostu bardzo źle. Opowiadałam Wam kiedyś anegdotę, przytaczałam historię z Perfumerii Quality, kiedy przetestowałam Guidance na sobie i kiedy pani sprzedająca w tym sklepie mnie powąchała, poszła sprawdzić, czy nie zepsuł się tester, ponieważ na mnie Guidance pachnie jak zepsute perfumy. Pachnie strasznie. Dlatego ja nigdy fanką Guidance nie będę, co oczywiście mnie bardzo cieszy, bo zaoszczędziłam dość sporą kwotę pieniędzy na zakup tych perfum, ale naprawdę na mnie Guidance układa się bardzo, ale to bardzo źle.
I jestem pewna, że za to, za to złe układanie się na mojej skórze Guidance jest odpowiedzialna nuta gorzkich migdałów, bo gorzkie migdały bardzo często robią takie numery na mojej skórze. Ja wiem, teraz mi pewnie napiszecie, że w Guidance nie ma nuty gorzkich migdałów. Oczywiście producent jej nie podaje. Natomiast jeśli macie wyczulone nosy i potraficie rozkładać perfumy chociaż troszkę na składniki pierwsze, to oczywiście, że wyczujecie w Guidance gorzkie migdały. I to, że producent ich nie podaje, to nie znaczy, że tego składnika tam nie ma. Wiadomo, producent nie może podawać całego składu do wiadomości, bo byłoby po prostu zbyt łatwo skopiować i podrobić taki zapach. Więc jednak jest jakaś perfumiarska tajemnica, która obowiązuje, która nie pozwala podać pełnego składu, a jedynie nuty dominujące i rzeczywiście bardzo silnie wyczuwalne. Jeśli chodzi o Stellar Amber, na pewno zapach ten nie ma w składzie gorzkich migdałów i to Wam mogę powiedzieć od razu, dzięki czemu o wiele przyjaźniej układa się na skórze. Tu jest migdał, tutaj jest bardzo wyczuwalny migdał, aczkolwiek ten migdał w żaden sposób nie układa się jak migdał gorzki. To jest migdał bardzo, bardzo posłodzony, bardzo bezpieczny, bardzo przyjazny, który nie zrobi żadnej, ale to żadnej niespodzianki na skórze. Poza tym czujemy tutaj też bardzo dużo takich nut gruszkowych. Czujemy dość sporo takiej piżmowości, takiej drzewności. Zapach też jest, mam wrażenie, dużo słodszy od Guidance, więc na to też bądźcie przygotowani. A jeśli chodzi o to, co ten zapach mi przypomina, to jeśli wychowywaliście się w latach dziewięćdziesiątych i mieliście piórniki wyposażone w specyficzny rodzaj gumek, takich chińskich gumek, które bardzo, ale to bardzo ładnie pachniały i jeszcze bodaj kartki z pamiętnika jakiegoś też były perfumowane i też tak y, dość ciekawie, fajnie, lekko pudrowo pachniały, to troszeczkę Stellar Amber przypomni Wam te zapachy z dzieciństwa, bo coś w tym zapachu jest, że pachnie albo jak kartka z pamiętnika, albo jak chińska gumka. Generalnie jest to zapach bardzo przyjazny i bardzo fajnie noszący się. No kwestia tego tylko, że ma bardzo słabiuchne parametry, bo to jest zapach najsłabiej, jak powiedziałam, utrzymujący się na mnie z całej kolekcji Amber, bo trwa na mnie maksymalnie do czterech godzin. I ostatnim zapachem z serii Amber będzie coś dla wielbicieli białych kwiatów, bo zdecydowanie mamy tutaj do czynienia z totalnym i przepięknym białokwiatowcem. Z jednej strony wyczujemy tutaj troszeczkę ech Róż Malachite od marki Armani, z drugiej strony wyczujemy typowy alienowy vibe, ale z trzeciej strony, do której jest mi najbliżej, do porównania z czym mi jest najbliżej, zapach ten bardzo silnie przypomina Glamour od marki M. Micallef, a to dlatego, że jest on bardzo alienopodobny, ale ma w sobie jakiś taki rodzaj zadzioru, jakiejś takiej pieprzności, który właśnie był charakterystyczny dla perfum od marki M. Micallef. A zatem tak, i Aliena tu znajdziemy, i Róż Malachit tu znajdziemy, i Glamour to znajdzie, tu znajdziemy, więc komu z Was jest bliżej do konkretnego z tych zapachów, to coś dla siebie znajdzie właśnie w tej kompozycji.
Zdecydowanie jest to kompozycja bardzo narkotyczna, bardzo silnie białokwiatowa. Najsilniej uwidacznia się tutaj przynajmniej na mojej skórze taki futurystyczny, podobny do muglerowego jaśmin, aczkolwiek zapach też jest niepozbawiony pewnej kaszmirowości, pewnej przyprawowości, nut tuberozy oraz cieplutkiej, ambrowej, takiej żywiczno-bursztynowej bazy. Zdecydowanie zapach fajny, również wieczorowy, doskonały na randki. O, i jeśli chodzi na sam koniec parametrach, powiedziałabym średnich, aczkolwiek nie najgorszych, ponieważ perfumy te czuję na sobie swobodnie w okolicach sześciu siedmiu godzin. I od tych przepięknych, ciepłych, zmysłowych, yy, bardzo ciekawych ambrowców przejdę do czegoś lżejszego, a mianowicie do przedstawicieli innej kolekcji marki Zara, a mianowicie kolekcji różanej. I chciałabym zacząć od zapachu C'Est La Rose, w którym się absolutnie, moi drodzy, zakochałam. Słuchajcie, jest to jedna z najpiękniejszych, świeżych róż, jakie poznałam w ciągu ostatnich paru lat i mówię to absolutnie bez bicia, mimo że jest to marka budżetowa, a za te perfumy w promocji zapłaciłam czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. A zatem mamy tanioszkę za pięćdziesiąt złotych, która po prostu pachnie obłędnie. Yy, muszę przyznać, że w otwarciu tych perfum uderza mnie w nos bardzo, ale to bardzo duża pieprzność. Zdecydowanie to nie jest taki wiercący w nosie pieprz, taki typowy czarny pieprz. Yy, tutaj producent wskazuje nam bodaj chyba pieprz różowy i ja bym się z tym zgodziła. Aczkolwiek to takie mocne uderzenie pieprzu, które kosi gdzieś tam nas w pierwszych minutach, trwa dosłownie tutaj jakieś pięć dziesięć minut, a potem zapach układa się jak przepiękna, młodziutka e, róża nam, taka lekko puchata, lekko słodkawa, lekko drzewna mgiełka. Słuchajcie, są to perfumy bardzo eleganckie, bardzo lekkie, przecudownie noszące się. O notabene mimo całej swojej lekkości, bardzo dobrej trwałości i projekcji, bo na mnie ten zapach swobodnie utrzymuje się osiem do dziewięciu godzin, przy czym projektuje bardzo dobrze przez pierwsze trzy. Powiem Wam jako ciekawostkę, że testowały ode mnie tę Zarę dwie inne koleżanki i na nich dodatkowo wyszedł aspekt takich zielonych liści tej róży, a zatem nie wyszła róża solo, tak jak w przypadku mojej skóry, tylko właśnie wyszło jeszcze coś delikatnie zielonego, więc na nich zwłaszcza ta róża miała taki bardzo świeży, taki lekki dziewczęcy charakter, jak po prostu rozkwitająca wiosna o poranku i ogród w poranku, o poranku wiosennym. Więc no powiem Wam niebo, przepiękna, przecudowna różyczka. W moim mniemaniu nie jest to klon niczego, co bym znała, a mam wrażenie, że znam perfum różanych całkiem sporo, bo jak wiecie, bardzo lubię ten składnik w perfumach i naprawdę przez moje ręce przewija się to na próbek i odlewek perfum z przewodnim motywem róży, więc nie myślę, żeby był to klon. Ewentualnie może to być jakieś dalekie echo innego zapachu, ale absolutnie nie przypomina ten zapach jeden do jednego żadnego innego znanego mi zapachu.
I kolejna różyczka z kolekcji różanej, to powiem szczerze, róża, z którą trafiłam nieco mniej, jest to zapach, który mi się nieco mniej podoba niż C'Est La Rose i są to perfumy o nazwie Mystic Rose. I tutaj Was muszę uprzedzić, że ten, kto nie lubi perfum orientalnych, takich prawdziwie orientalnych, gdzie czuć pewnego rodzaju arabskość, raczej w tej kompozycji się nie odnajdzie, ponieważ otwarcie tych perfum to bardzo mocny podmuch kadzidła, drzewności, delikatnej przyprawowości oraz takiej bardzo dojrzałej, mięsistej, bordowej róży. Zdecydowanie otwarcie jest trudne. Otwarcie troszeczkę mi przypomina notabene Portrait of a Lady od Frederica Malle, więc ten, kto lubi Portrait of a Lady, raczej się w otwarciu tego zapachu odnajdzie. Natomiast dla osób, dla których takie orientalne wydanie róży jest jednak zbyt trudne, no to może być niestety otwarcie nie do przeskoczenia, tym bardziej, że ono trwa w tych perfumach godzinę, nawet do półtorej. Kiedy te nuty otwarcia, takie przyprawowe, bardzo silnie kadzidlane, drzewne i różane, troszeczkę się wyciszą, to powiem szczerze, zapach wówczas przestaje mi się podobać. Robi się jakiś taki bez wyrazu, bez charakteru, aczkolwiek jeśli wy lubicie takie spokojniejsze wydania róży, Wam się może podobać. Więc tutaj na dwoje babka wróżyła. Mnie się bardziej podoba otwarcie, to otwarcie bardzo charakterne i bardzo trudne. Natomiast jeśli ktoś z Was nie lubi takich właśnie orientalnych, trudnych perfum, to być może właśnie Wam się spodoba bardziej serce czy baza. Dla mnie serce i baza są już takie bardzo rozmyte, bardzo delikatne. Ta drzewność gdzieś od-, odchodzi, wchodzi delikatna słodycz, delikatna piżmowość. Ta róża już nie jest taka agresywna jak w otwarciu i taka bardzo silnie arabska. A zatem tak, jeśli lubicie takie perfumy różane, to może być u Was zupełnie odwrotnie niż u mnie, że to otwarcie Wam się nie będzie podobało. Natomiast rozwin-, rozwinięcie i baza perfum, a owszem, u mnie jest niestety na odwrót, więc nie był to do końca udany zapach, acz przyznaję, że za kwotę niecałych pięćdziesięciu złotych, za którą kupiłam te perfumy, absolutnie nie mogę narzekać. I kolejna, dość powiedziałabym ciekawa seria, która stanęła w tym roku na półkach sklepów marki Zara, to trzy wariacje na temat ich kultowego i hitowego zapachu o nazwie Red Temptation. A mianowicie w tym roku premierę ujrzały trzy butelki z takiej serii, z serii takiej bardzo przepięknie, bardzo ogniście czerwonej, bardzo tak nasycenie, krwiście wręcz czerwonej, a mianowicie Red Temptation and Vanille, and Sandalwood i and Tobacco. Mamy trzy zapachy w tej kolekcji, każdy jest fajny, aczkolwiek nie każdy jest dla mnie, bo jeśli chodzi o tę serię, najbardziej mi się spodobały dwa zapachy, właśnie wanilia, którą tutaj trzymam w ręku, oraz Red Temptation and Sandalwood, które troszeczkę swoim klimatem przypomina mi Musamam White Intense, który jak wiecie uwielbiam. Więc tak, na razie kupiłam wanilię, ale nie wykluczam też zakupienia z tej serii Red Temptation and Sandalwood. Jeśli chodzi o tę edycję, o edycję waniliową, To słuchajcie, nie będę Was okłamywała, tu czuć absolutnie trzon Red Temptation, więc jak ktoś z Was się nie zgadzał z tym zapachem, ten zapach mu wybitnie nie pasował, czy nie pasował mu Baccarat Rouge, to z tym zapachem też się niestety nie polubi. Aczkolwiek tutaj muszę dodać, że w moim mniemaniu, jeśli chodzi o Red Temptation and Vanille, nie ma tutaj nut szpitala, bandaży, lizolu, dentysty, ponieważ do zapachu podstawowego, czyli do standardowego Red Temptation, dodano takiej ilości słodyczy, że nawet jeśli są te nuty sterylne, szpitalne, to one po prostu nie mają szansy przez tą słodycz się przebić. A zatem tak, jeśli chodzi o takie odczucia właśnie szpitalno-bandażowo-dentystyczne, to tego tutaj jest jak na lekarstwo. Naprawdę w tej edycji czuć niewiele takich konotacji, więc myślę, że ta edycja nie ma szansy przestraszyć tak wiele osób, jak standardowa edycja Red Temptation czy chociażby Baccarat Rouge. Perfumy te idą bardziej w stronę Baccarat Rouge Extrait, ale właśnie w ekstremalnym dosłodzeniu nutami wanilii oraz, mam wrażenie, delikatnego karmelu. Jest tu oczywiście szara ambra, która jest podstawą Baccarata i Red Temptation. Jest tu też sporo szafranu, aczkolwiek, tak jak powiedziałam na początku, nie ma tego flow takiego szpitalno-bandażowego, co w przypadku wielu osób może się okazać bardzo dobrą informacją, bo wiem, że bardzo wiele osób z tego względu właśnie nie mogła nosić Baccarat Rouge. A zatem próbujcie, testujcie. Trwałość jest oszałamiająca. Powiem szczerze, że zapach ciągnie się przepotężnym ogonem za mną. Ja te perfumy nosiłam raptem dwa razy i dostałam za każdym razem, kiedy je nosiłam, jakiś komplement, czyli musi to być zapach naprawdę bardzo wyczuwalny. No, ale jest tu w końcu napisane, że jest to ekstrakt perfum, więc no, oczekiwalibyśmy po takich perfumach dość dobrych parametrów, zwłaszcza że ich cena wcale nie jest niska, bo ja mam tutaj w ręku pięćdziesiąt mililitrów i za to pięćdziesiąt mililitrów musimy zapłacić sto trzydzieści złotych, co jak na Zarę jest kwotą wręcz szaloną, bo nie wiem, czy jakiekolwiek perfumy Zary w takiej pojemności kiedykolwiek osiągnęły taką cenę, więc no jest to cena jak na Zarę niezbyt niska, no ale za jakość trzeba płacić, a tutaj jakość i jeśli chodzi o brzmienie zapachu, i jeśli chodzi o parametry, jest po prostu fenomenalna. I ostatnim zapachem, na temat którego chciałabym Wam dzisiaj powiedzieć kilka słów, to zapach z kolekcji, która miała premierę w roku ubiegłym, czyli w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Jak pamiętacie, w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim Zara wypuściła taką serię dni tygodnia. Był tam Monday, Tuesday i tak dalej, z jakimiś y, określającymi je terminami. I ja sobie kupiłam, ponieważ trafiłam te perfumy w promocji, kupiłam sobie piątek, czyli Friday, i Friday jest, jest freaking gorgeous. Perfumy te uważam za bardzo udaną kompozycję, bardzo fajną kompozycję, zwłaszcza na takie nieupalne lato.
Bo z jednej strony jest to zapach bardzo taki akwatyczny, bardzo taki tropikalny w swoim wydźwięku, wydźwięku, ale z drugiej strony bardzo szlachetny i pudrowy. Dlatego powiedziałam, że jest to zapach na lato, ale na pewno nie na lato upalne, bo on ma bardzo, bardzo dużo pudrowości. Z jednej strony perfumy te przypominają, przypominają mi Pure Eve od marki The Different Company, bo bardzo dużo w nich czuję takiej pudrowości i takiej migdałowości, która właśnie była charakterystyczna dla perfum od marki The Different Company, ale z drugiej strony mają coś z pina colady ze wszystkich perfum kokosowych, które posiadam w swojej kolekcji. Więc tak, z jednej strony przepyszne tropiki, z drugiej strony trochę klasy i elegancji za sprawą bardzo ładnej, zrównoważonej nuty migdałów oraz nuty pudrowości. Zdecydowanie zapach też o bardzo dobrych parametrach, bo na mnie się bez problemu trzyma siedem do ośmiu godzin. I byłoby to na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy film i nowości od Zary, które pojawiły się w mojej kolekcji. Dajcie znać, czy opisem któregoś z tych zapachów skusiłam Was chociażby do przetestowania tej, a nie innej kompozycji. Ja natomiast bardzo serdecznie dziękuję Wam za obejrzenie kolejnego filmu na moim kanale. Trzymajcie się ciepło i zdrowo i do zobaczenia w kolejnym filmie, mam nadzieję, niebawem. Pa, pa!